Partnerem merytorycznym programu jest kancelaria prawna Answer, specjalizująca się w obsłudze podmiotów leczniczych.
Dzień dobry. Na tym kanale omawialiśmy już, czym jest błąd medyczny, jakie roszczenia może mieć pacjent, w jaki sposób należy przygotować się do obrony przed roszczeniami i jak może przebiegać cywilny i karny proces sądowy dotyczący błędów medycznych. W tym odcinku pora, abyśmy skupili się na analizie rzeczywistych przypadków błędów medycznych oraz omówili wybrane wyroki sądowe, które z tych przypadków wynikły. Witam w kolejnym odcinku Recepty na Prawo. Nazywam się Bartosz Wojciechowski, jestem radcą prawnym w kancelarii Answer i bardzo się cieszę, że jesteś dziś ze mną. Zacznijmy od tego, dlaczego analiza przypadków błędów medycznych jest taka ważna. Przede wszystkim daje nam to możliwość nauczenia się, w jaki sposób organy sądowe oceniają błędy medyczne, co jest niezwykle cenne w kontekście odpowiedzialności pracowników służby zdrowia. Dzięki takim analizom możemy zrozumieć, jakie czynniki najczęściej prowadzą do uznania błędów oraz jakie działania mogą pomóc w uchronieniu się przed ewentualnym roszczeniem. Pierwszy przypadek dotyczy pacjentki, która w czterdziestym drugim tygodniu ciąży zgłosiła się na oddział położniczy szpitala powiatowego z bólem brzucha. Lekarz dyżurny przebadał pacjentkę, ale nie stwierdził czynności skurczowych, które wskazywałyby na rozpoczęcie akcji porodowej. Jednak kilka godzin później zaczęła się akcja porodowa, która początkowo miała przebieg rutynowy. Po pewnym czasie pojawiły się deceleracje i gwałtowne zwolnienia czynności serca płodu. Lekarz zawiadomił lekarza specjalistę dyżurującego pod telefonem oraz ordynatora oddziału o zamiarze wykonania cesarskiego cięcia. Do cięcia jednak nie doszło, ponieważ chwilę później do szpitala przyjechał ordynator i odebrał poród przy pomocy próżnociągu. U noworodka stwierdzono encefalopatię niedotleniowo-niedokrwienną, a pacjentka, działając w imieniu swojego małoletniego dziecka, zwróciła się do szpitala z roszczeniem o zapłatę pięciuset tysięcy złotych. Szpital po konsultacji z ubezpieczycielem bez angażowania personelu uczestniczącego w opiece nad pacjentką wynegocjował ugodę, na mocy której zobowiązał się zapłacić ze swojej polisy trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące złotych odszkodowania za niewykonanie cesarskiego cięcia we właściwym czasie. Po dwóch latach od zawarcia ugody szpital wystąpił do ubezpieczyciela lekarza, który uczestniczył w pierwszej fazie porodu, o zapłatę pięćdziesiąt procent tej kwoty, to jest stu osiemdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Z uwagi na to, że ten przyczynił się do szkody szpitala. Zakład ubezpieczeniowy początkowo zgodził się na wypłatę odszkodowania, ale lekarz sprzeciwił się spełnieniu takiego roszczenia, a sprawa trafiła do sądu. Po przeprowadzeniu postępowania sądowego sąd uznał, że lekarz dyżurny nie ponosi odpowiedzialności za zobowiązania szpitala, do których szpital przystąpił dobrowolnie, zawarł ugodę, oraz stwierdził, że szpital w toku postępowania nie wykazał, aby lekarz dyżurny dopuścił się błędu medycznego, na podstawie którego wyrządziłby szkodę szpitalowi.
Kluczowe jest tu, że zawarcie ugody pomiędzy pacjentem a szpitalem nastąpiło bez uczestnictwa lekarza dyżurnego, który nie tylko nie brał udziału w dostarczaniu informacji szpitalowi do negocjacji, ale nigdy nie wyrażał zgody na dobrowolne spełnienie roszczenia w ramach ugody. Drugi przypadek dotyczy pacjentki, która po urodzeniu dziecka wystąpiła z roszczeniem do lekarki prowadzącej opiekę nad ciążą o zapłatę kwoty osiemset dwudziestu czterech tysięcy złotych. Powodem było to, że zdaniem pacjentki lekarka nie rozpoznała hipotrofii wewnątrzmacicznej i w związku z tym przyczyniła się do nieodwrócenia zagrożenia w postaci ciężkiego stanu dziecka. Lekarka broniła się tym, że pacjentka nie uczęszczała na wizyty w gabinecie regularnie i odwoływała wizyty i notorycznie nie wykonywała zleconych badań. Dlatego lekarka na podstawie dostępnych jej informacji nie była w stanie zdiagnozować hipotrofii. Natomiast pacjentka obciążała lekarkę winą za to, że ta nie informowała ją o konieczności regularnych wizyt oraz wskazywała, że nie rozumiała, jakie badania i kiedy i dlaczego musi wykonywać. W toku procesu sądowego kluczowe okazało się dowodzenie nie tego, że lekarz prawidłowo badał pacjentkę, bo to udało się dość szybko ustalić. Problemem stało się ustalenie, czy lekarz właściwie informował pacjentkę o konieczności okresowego wykonywania wizyt kontrolnych celem monitorowania postępów ciąży oraz zlecał wykonywanie określonych badań. W trakcie procesu biegła sądowa zdawała się nawet sugerować, że lekarz powinien kwitować od pacjenta przekazywane mu informacje i zalecenia o konieczności odbywania wizyt oraz zlecanych badań. Sąd jednak ograniczył się do ustalenia powyższych kwestii na podstawie wpisów do kalendarza placówki oraz dokumentacji medycznej, której, jak już wiemy z poprzednich odcinków, staranne prowadzenie może być kluczem do uniknięcia problemów. W tej sprawie sąd oddalił powództwo, ale z uwagi na sytuację finansową rodziny powódki, charakter sprawy oraz cierpienia, jakich niewątpliwie doznała, sąd nie obciążał jej kosztami postępowania poniesionymi przez stronę pozwaną. Oznaczało to, że lekarz mimo wygranej nie otrzymał zwrotu kosztów zastępstwa procesowego. Trzeci przypadek dotyczy wykonania planowego usunięcia gruczolaka prostaty. W konsekwencji powyższego zabiegu u pacjenta doszło do nieodwracalnego w skutkach uszkodzenia ciała, skutkującego niemożnością samodzielnego trzymania moczu. Pacjent wskazał, że nie jest w stanie samodzielnie funkcjonować, a uszkodzenia w sferze psychicznej doprowadziły go do rozległej apatii. Uważał także, że stał się teraz dla rodziny ciężarem, ponieważ wymaga ciągłej opieki. W związku z powyższym wystąpił z roszczeniem zapłaty dwustu tysięcy złotych przez szpital. Sąd w oparciu o zgromadzony w sprawie materiał dowodowy uznał, że brak jest podstaw do twierdzenia, że za obecny stan zdrowia pacjenta odpowiedzialna jest pozwana placówka szpitalna. Z materiału dowodowego zgromadzonego w sprawie, w tym opinii biegłego, nie wynikało, aby zabieg był wykonany błędnie. Biegły sądowy stwierdził, że stan powoda jest efektem powikłań, które zdarzają się rzadko, bo w około jednym procencie przypadków, jednak nie musi być to skutkiem błędów w sztuce lekarskiej.
W toku procesu wykazano, że dolegliwości powstałe u powoda po zabiegu były wynikiem powikłań stanowiących możliwe ryzyko tego rodzaju interwencji chirurgicznej, a postępowanie lekarzy nie nosiło znamion błędów w sztuce lekarskiej. Okoliczność ta powoduje, że nie zachodzi związek przyczynowy pomiędzy rozstrojem zdrowia powoda a przeprowadzonym w szpitalu zabiegiem. Jednakże podobnie jak w poprzednim, omawianym przypadku, sąd nie obciążył powoda kosztami postępowania powstałymi po stronie szpitala. Wszystkie z omówionych przypadków zakończyły się pozytywnie dla podmiotów leczniczych. Wymagały jednak czasu i sporych nakładów pracy prawników oraz broniących się przed zarzutami medyków. O sukcesie zadecydowało także prawidłowe prowadzenie dokumentacji medycznej. Pamiętaj, że przedstawiamy tu jedynie ogólne informacje, nie udzielamy konkretnych porad prawnych, więc jeśli masz pytania dotyczące swojej indywidualnej sprawy, pamiętaj, aby skonsultować ją zawsze ze swoim prawnikiem. Możesz też skontaktować się z nami, wysyłając wiadomość e-mail na adres kancelaria małpa answer kropka com kropka p l. Więcej danych kontaktowych znajdziesz na naszej stronie internetowej answer kropka com kropka p l. Jesteśmy po to, aby pomagać osobom wykonującym zawody medyczne. Bartosz Wojciechowski, dziękuję za Twoją uwagę.